Memy w skrócie. Memy o ale z ciebie Bambi, czyli bardzo popularnego mema. Ogólnie ludzie zaczęli przerabiać tego mema w różne inne sposoby, jak na przykład haha, ale z ciebie grubas. No i potem druga osoba odpowiada, nie wyzywajcie, że jestem grubasem, po prostu mam trochę nadwagi. Oczywiście możemy znaleźć takich przeróbek o wiele więcej i jest to tylko jedna przytoczona. Dziwne jest to, że jakiś mem Fortnite'owy wszedł na taki poziom i w sumie jest o nim tak głośno, jak o mszach w Robloxie. Według mnie są to spoko przeróbki i da się ich znaleźć dosyć sporo. To pokazuje potęgę tego, jak ludzie szybko zobaczyli tego mema i go polubili.
Ja go kocham!
Memy o dziecku Wersow, czyli jedna z najpopularniejszych memów teraz w internecie. Możemy znaleźć na TikToku oraz na shortsach masę filmików memujących, że Wersow jest w ciąży. Ogólnie ludzie tam dają stare nazwy Friza, na przykład z kołem fortuny, i podają przykładową sytuację, że dziecko się pyta, czy może dostać kasę na zakupy, a Friz odpowiada, że zakręcą kołem fortuny i zobaczą, co wypadnie. Jestem dosyć ciekaw, w jaki sposób będzie Friz oraz Wersow pokazywać swoje dziecko w internecie i czy będą na nim robić content, czy nie, ale zobaczymy już za parę miesięcy. Jednak moim zdaniem tak, bo dziecko influencerów to najlepszy sposób dochodu na YouTubie, przez współpracę z pieluchami, jedzeniem dla dzieci i tak dalej.
A Wersow nagra dwadzieścia cztery godziny z dzieckiem w przedszkolu?
Memy o Dreamie, czyli chodzi tutaj o naśmiewanie się z wyglądu Dreama. Kiedy wrzuciłem film o jego zapowiedzi twarzy, akurat paręnaście godzin wcześniej pokazał on twarz. Od razu w momencie zobaczenia jej powiedziałem, że wygląda mega spoko i pewnie wszyscy będą pisać, że jest hot i tak dalej. Jednak bardzo się myliłem, ponieważ internet dosłownie zaczął się z niego naśmiewać, że wygląda na przykład podobnie do Goblina albo różnych brzydkich postaci z bajek. Ja totalnie tego nie rozumiem, bo cała widownia go prosiła o tą twarz, tak jak jest teraz ze mną, i nagle jak ją pokazał, to jest źle.
No bo wygląda jak Steve z Minecraft.
Memy o Elżbiecie drugiej, czyli jedna z najgorszych rzeczy, jakie mogą się wydarzyć po ogłoszeniu śmierci jakiejś osoby. Ogólnie od jakiegoś dłuższego czasu królowa Elżbieta druga była bardzo często memowana, że na przykład mega długo żyje i że jest to dziwne i tak dalej. W momencie ogłoszenia śmierci memiarze nie mogli się powstrzymać, aby dawać jeszcze gorsze memy związane z jej śmiercią. Przykładem i strasznie nieśmiesznym, czarnym humorem jest mem, że skończyły się jej totemy nieśmiertelności. Mamy tam narysowaną ją w minecraftowym ekwipunku i brak totemów.
Sam jesteś nieśmieszny.
Do you speak English? Czyli nowy popularny mem. Ogólnie polega on na tym, że macie grubszą babę w blond włosach, która mówi do you speak English. Pyta się ona wielu uczniów, czy umieją oni mówić po angielsku, ale właśnie mówi to ona bardzo niepoprawnie i każdy jej na to odpowiada. Aż w pewnym momencie dochodzi do któregoś z kolei ucznia, a on odpowiada jej na to pytanie bardzo płynnie i szybko. A ona ze względu na to, że się zdziwiła, upada na ziemię. Tam w większości wstawiła jakieś negatywne oceny i szukała kogoś, kto w końcu będzie umiał, ale nie spodziewała się takiej odpowiedzi. Dla mnie ten mem jest mega dziwny i niezrozumiały do końca, jednak fajnie, że jest coś nowego w internecie.
I speak Deutschland.
Chipi chipi Czapa czapa, czyli popularny mem z TikToka. Ogólnie jest to kotek, który kręci swoją głową w lewo i w prawo i widać, że ma dużą essę. Ludziom na TikToku na tyle się to spodobało, że piosenkę jak i sam kot zawładnęli na TikToku i ludzie go bardzo polubili. Również zaczęli nagrywać duety ze swoimi kotami, które też sobie tańczą. Sam kotek jest przesłodziakiem i nie dziwi się, że na TikToku to tak bardzo lubią, bo się spodobała ta piosenka, bo jest bardzo schematyczna i wpadająca w ucho. Mi sam trend się podoba, jednak jedynie nie byłem przygotowany na zobaczenie takiej przeróbki z Putinem i który mówi chipi chipi, czapa czapa, dubi dubi do bada.
Wolę i tak psy.
Automaty, czyli ostatnia głośna akcja związana z hazardem. Ogólnie stał się to mem, który polega na tym, że we wtorki oraz soboty chodzi się na automaty, na których możecie obstawiać swoje pieniądze i albo się wyzerować, albo coś zarobić, co oczywiście przytrafia się bardzo małej ilości osób. Głównie przejęło one TikToka i ludzie przyjęli tradycję, że jak jest wtorek lub sobota, to idą na automaty, tak samo jak mówi się, że środa to dzień no wiemy czego. Na same automaty chodzi się w specjalne miejsca, aby sobie pograć. Znajdują się one zazwyczaj w domach, gdzie policja bardzo często przychodzi, ponieważ muszą mieć nakaz i mamy prawo ich nie wpuszczać, jednak czasem przydarza się sytuacja, w której policja wjeżdża na chatę.
Idealnie, dzisiaj wtorek.
Memy o mocny gaz, czyli chodzi o memy związane z wodą od Żywca Zdrój. Ogólnie to jak każdy wie, to dwa słowa, a dokładniej mocny gaz, przejęły teraz dosyć mocno internet ze względu na IShowSpeeda i jego zachowania na streamie oraz to, jak słyszał te dwa słowa. Przez całą tą akcję ludzie, jak to zawsze na TikToku, zaczęli to memować i wypuszczać przykładowo filmy, jakby to była prawdziwa reklama od Żywca Zdrój, która reklamuje swoją wodę za pomocą streama IShowSpeeda, przez co niektóre osoby się nawet nabrały. Oczywiście nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, że byłoby to nielegalne, ponieważ jest to użycie kogoś w wizerunku w celu zarobkowym, ale same przeróbki są dosyć zabawne.
Ja bym od razu kupił tą wodę.
Skibidi Toilet, czyli największy aktualny mem. Ogólnie polega on na tym, że głowa Skibidi znajduje się w kiblu i sobie śpiewa. W sumie na niczym innym to jakoś nie polega, bo macie tylko masę różnych memów, jak ta głowa wyskakuje z tego kibla i straszy, tańczy i tak dalej. Mem naprawdę mega szybko się wybił i przyjął w internecie, bo nagrywają o tym dosłownie wszyscy. Jest on dosyć zabawny, a sama piosenka dobrze brzmi, ale ilość memów jest chora, bo znalazłem nawet godzinny film polegający na różnych kompilacjach. Dla mnie nie jest to dziwne, że to się przyjęło, bo często jest tak, że w internecie im coś głupszego, tym bardziej ludzie to lubią.
Skibidi tap tap, yes, yes.
Memy o Tenten, czyli chodzi o wysyp memów związanych z Tenten. Ogólnie aplikacja Tenten służy w skrócie do tego, że możemy odezwać się do każdego naszego znajomego, kiedy wyłącznie chcemy, nie może się tego spodziewać. Pod ostatnim filmem była masa komentarzy z różnych sytuacji, które się wam przydarzyły, albo jakie były najgorsze. Ludzie przez tą aplikację zaczęli memować różne sytuacje, które mogą się wydarzyć, czy to znajomy, który siedzi w klasie i pisze jakiś sprawdzian i nagle jego kolega mówi, że w piątym zadaniu odpowiedź C. A tu różne randki na przykład z dziewczyną i nagle odezwie się wasza koleżanka, która mówi, że jesteście tylko jej. Ja uważam, że jest to świetna apka do trollowania, ale bałbym się mieć to na telefonie.
Kocham trollować.
On mi drink daje i chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. Ile ty masz lat?
siedemnaście!
Czyli mem z piosenki od Natsu World. Ogólnie w momencie, kiedy o tym nawiązano, to ludzie od razu zaczęli z tego memować i sami to mówić. Jednak po pewnym czasie to ucichło i teraz znów jest o tym bardzo głośno. Przykładowo mogliśmy zobaczyć odpowiedź od Mixera, co myśli o rozpadzie ekipy Freeza, i właśnie tam nawiązał do tego mema. Według mnie ten mem jest spoko, jednak przez to, ile osób tak odpowiada i ogólnie to mówi, już jest nudny i bardziej cringe'owy. Zgadzam się z tobą. Dwa bułki, czyli popularny mem od Adriana Nowaka Żalno. Ogólnie jest to tak memiczna postać, którą na pewno większość z was zna. Wrzucam filmy, które zawierają, co on kupił w sklepie, i zazwyczaj są to najbardziej losowe produkty, jakie da się tylko wymyśleć. Ja sam nieraz miałem tak, że oglądałem ze znajomymi zakupy Adriana Żalno, gdzie właśnie wyjmował jakieś produkty lub chwalił się, że kupił nowy telefon, ale również Multi nieraz na streamie obejrzał jego filmy. Najbardziej przyjął się właśnie ten mem z dwoma bułkami i do teraz jest on popularny w internecie i wiele osób go lubi. Aktualnie już dosyć dawno nie słyszałem o Adrianie, ale na pewno wróci on do nas jak nasz stary z mlekiem. Dwa bułki, kiełbasa! Memy o Panda Buy, czyli chodzi o memy związane z tą stroną z fejkami. Ogólnie przez ten wielki wyciek danych osobowych wiele ludzi zaczęło śmiać się z innych, że kupują fejki na tej stronie. Możemy znaleźć w internecie masę numerów telefonu, gdzie losowi ludzie wydzwaniają i się pytają, jak tam idzie kupowanie na Panda Buyu. Do tego widziałem na TikToku, jak ludzie memują z innych, którzy tam założyli konto, ponieważ wyciekły wszystkie dane osobowe osób, które założyły tam konto, a nie kupowali coś i po prostu piszą zwykłe wiadomości, że chcą się poznać, a jak osoba pyta się, skąd ma się ich numer telefonu, to odpowiadają, że z Panda Buya i osoba szybko zaczyna się denerwować.
Ha, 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 ja kupowałem na Hagobaj.
Memy o ludziku z Delmy, czyli chodzi o popularny mem z TikToka. Ogólnie w ostatnim czasie wybił się ten ludzik z Delmy i ludzie zaczęli robić z niego przeróbkę, jednak nie jedną, bo jest ich o wiele, wiele więcej. Przykładowo ludzie zaczęli z niego robić postać w Fortnite, Brawl Starsie, jak i w innych grach, a nawet zrobiono z niego Stanowskiego, bo założono mu tą niebieską kurtkę i zmieniono jego minę. Nawet znalazłem TikToka, na którym ziomek postanowił narysować tą postać, a następnie wydrukował Stanowskiego Delmę i przykleił w sklepie obok serków z Delmą, co według mnie jest dosyć zabawne. Sama postać dziwi się, że wybija się tak po prostu, ale jest mega spoko.
Ja nawet widziałem obraz Delmą.
Ohio, czyli najbardziej chore memy mówiące o jednym stanie ze Stanów Zjednoczonych. Ogólnie jest ono strasznie popularne na TikToku i polega głównie na tym, że macie najbardziej niewyobrażalne rzeczy, których byście nigdy się nie spodziewali. Przykładowo macie puste drzewo, które lewituje, albo dom, który sam się porusza. Wszystko skupia się na jak największej głupocie, różnych stworach i tak dalej. Co ciekawe, to powstała masa, dosłownie masa memów, które nadal powstają i pokazuje to, że ludzki umysł nie ma ograniczeń. Ohio stało się tak wielkim memem od memu z autobusem, który miał napisane, że zaraz Ohio zniknie. Tak potem zaczęły się pojawiać kolejne filmy i nagle ucichło, by w dwa tysiące dwudziestym drugim roku znowu się wybiło. A ja jestem z Ohio i wszystko okej. Memy z Wednesday, czyli z nowego mega popularnego serialu na Netflixie. Jak dobrze wiecie, sam serial wyszedł nie tak dawno temu, a został zmemowany na kilka dobrych sposobów. Przykładowo, kiedy główna aktorka dawała wywiady, to nasi polscy memiarze wzięli się do roboty i postanowili to przerobić. Na przykład, że Jenna Wednesday w nowym wywiadzie mówi, że w całej jej życiu ulubioną postacią jest Ferdek Kiepski. No i tam dalej mówiła w swoim wywiadzie, że ma obsesję na jego temat i tak dalej. Po prostu podmienili jakiegoś aktora na Ferdka. Nie wiem w sumie, czemu ludzi śmieszą takie rzeczy, ale wpis na Twitterze stał się się dosyć głośny i dużo osób w temacie Wednesday go komentowało.
Wednesday się nie myje. <laughs>
Kakaszka, czyli mem z TikToka. Ogólnie filmy związane z tym memem polegają na tym, że mamy mus Kubusia o jakimkolwiek smaku, a w tle leci piosenka Ty moja kakaszka, a ja twoja kakaszka, a potem jest dźwięk bekania. Przez cały film właśnie widzimy ten mus, aż do momentu, kiedy jest to bekanie, ponieważ podczas niego osoba ściska palcami środek musu, który wcześniej został lekko przycięty i zaczyna wydobywać się z niego mus. Dla mnie jest to po pierwsze obrzydliwe, bo wygląda to jak rzecz, którą zostawiamy w ubikacji, a po drugie nie wiem, co miała pierwsza osoba w głowie, która to nagrała, ale stało się to dosyć dużym trendem i wiele filmów ma miliony wyświetleń na czymś takim.
Ty moja kakoszko.
Armia biseksu, czyli chodzi o nową armię na TikToku. Ogólnie w ostatnim czasie zaczęła się pojawiać większa ilość memów związana z Wojtkiem Golą, przez co Wojtek się wkurzył i usunął jedno zdjęcie na Instagramie, od którego to wszystko się zaczęło. Przez to, że ludzie chcieli, by to zdjęcie było zapamiętane, to teraz jest wielka akcja na TikToku ustawiania sobie tego zdjęcia jako profilowe na TikToku, by nigdy to nie zginęło. Wojtek Gola również napisał na Instagramie, że szuka najlepszych adwokatów zajmujących się cyberbezpieczeństwem oraz wizerunkiem w sieci. Jednak bądźmy szczerzy, że raczej napisał to, by lekko pogrozić ludziom, a nie dlatego, bo będzie z tym walczył. Poza tym na Twitterze zmienił zdjęcie, które krąży teraz po internecie.
Ale to w końcu jest bi czy nie?
Memy o gnomach, czyli chodzi o memy związane z tym popularnym zielonym gnomem o nazwie Crowley. Ogólnie ludziom strasznie spodobała się ta postać i nawet sami pracownicy różnych sklepów mówili na TikToku, że im nawet to nie przeszkadzałoby, gdyby wbił do ich sklepu, ponieważ jest to darmowy content w pracy na jakieś trzy minuty, co nie przeszkadza. Jednak ludzie postanowili robić jego outfit i również wbijać do różnych sklepów, a w tym nagrywając takie TikToki, co już dosyć jest niefajne, ponieważ jedna osoba robiąca takie TikToki nie jest szkodliwa, a jeżeli sklepy by miały codziennie mieć kogoś takiego, to jest to dosyć mocno denerwujące. Do tego nawet Wojan wykorzystał to, dogadał się z Crowleyem, aby wbił do nich, a wielki pluszak Wojana nawet go zaczął gonić.
Ja tam lubię tego gnoma.
Memy o English or Spanish, czyli chodzi o memy związane z tym trendem na TikToku English or Spanish. Ogólnie to cały trend polega na tym, że podbijacie do losowej osoby i mówicie do niego English or Spanish, a potem mówicie, że kto pierwszy się ruszy, jest gejem. Dzięki temu automatycznie osoba się zatrzymuje w miejscu i dopóki żaden z was się nie poruszy, to nikt nie przegrywa. Ludzie jednak zaczęli mocniej memować i podbijać dosłownie do losowych ludzi, jak jakiś starszy dziadek czy inne osoby i trochę przeginać z tym trendem. Do tego nawet ktoś do iShowSpeeda nieraz tak podbił, więc według mnie fajna akcja z tym całym trendem i mi się tam podoba, dopóki by mi się nie śpieszyło na mieście.
English or Polish?
Memy o Gada, Gedi, Geda, Gedo, czyli chodzi o tego nuggetsa z TikToka. Ogólnie, jak dobrze wiecie, wybił się on w ostatnim czasie w internecie, a przez to zaczęła się pojawiać masa memów związanych właśnie z tą postacią. Przykładowo ludzie podmienili jego postać na herbatę z zielono-ciemnym kapeluszem i również się on buja. Do tego znalazłem przeróbki, gdzie kot ma na sobie malinę i też się buja, jak nasz Nuggets oraz inne różne postacie, jakie możecie sobie wyobrazić. Mnie to zastanawia, czy kiedyś jakiś człowiek postanowi połączyć wszystkie te memy ze sobą i przykładowo będziemy mieli w lesie Smurfkata tańczącego Nuggetsa, który będzie mógł usypiać innych, jak Catnap.
Kocham tego Geda Gedi.
Memy o gangu Czyli chodzi o memy o tych pluszakach z Biedronki. Ogólnie to ludzie zaczęli jak zawsze robić bekę z tych pluszaków, które są przeznaczone dla dzieci i jak kiedyś Kruszwil je palił w ognisku, to teraz pojawiły się memy w internecie związane z nimi. W większości zaczęto dorabiać nowe postacie i w tym znalazłem pięć nowych. Jest to papieros Patryk, który wygląda jak papieros i ma złe okulary. Do tego mamy piwo Przemka, który widać, że ma duży luz, a poza tym jeszcze pojawiła się marihuana Marysia, która wygląda, jakby wam zaraz miała przyłożyć. Ostatnia z nich to prezerwatywa Paulinka, która jest uśmiechnięta i wygląda bardzo słodko.
Chciałbym takiego mocniaka.
Memy o Freddy Fazbear, czyli chodzi o tego mema sprzed dwóch miesięcy. Ogólnie Freddy Fazbear to był polski mem, który poszedł za granicę i był związany z FNAFem. Aktualnie ludzie znów zaczęli do niego wracać i odgrzewać stary kotlet. Polegał on na tym, że przechodziliście obok niego, mówiliście: o cholera, czy to Freddy Fazbear? A potem były takie dziwne dźwięki, o o o o o. Ludzie zaczęli jakoś po nowym filmie FNAFa robić znów przeróbki z nim i naprawdę zaczęła powstawać ich masa, a niektóre z nich są dosyć dziwne, bo są na przykład po japońsku. Mnie to akurat dosyć zdziwiło, tym bardziej, że nie każda przeróbka jest polska. Jest to chyba pierwszy mem, który mega szybko został zapomniany, a potem po chwili znów odgrzebany. Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o.